Dzień dobry, tutaj Wojciech Kryczek, radca prawny i doradca restrukturyzacyjny, właściciel bloga Umowa o roboty budowlane. W tym nagraniu możesz odsłuchać wpisu Elementy umowy o roboty budowlane. Dzisiaj chciałem się podzielić z Tobą pewną historią dotyczącą umowy o roboty budowlane we wpisie Elementy umowy o roboty budowlane. Umowy, która była początkowo dostępna w formie e-booka, a teraz udostępniam ją tutaj. Właściwie to chodzi o to, jak powstała ta umowa i co zmieniła w mojej działalności i w prowadzeniu bloga. Wszystko rozpoczęło się w 2013 roku, niedługo po powstaniu tego bloga. Po rozmowach i konsultacjach z Rafałem Chmielewskim z Weblex rozpocząłem opracowywanie wzoru umowy o roboty budowlane. Musiałem wtedy określić, jakie elementy umowy o roboty budowlane powinienem umieścić we wzorze. Po kilku dniach udało się. Przygotowałem opracowanie w formie e-booka, które odwiedzający mogli pobierać bezpośrednio ze strony bloga. Wzór umowy o roboty budowlane był chętnie pobierany przez odwiedzających. Po około roku obecności w blogu było ponad 20 tysięcy pobrań. Jakie elementy umowy o roboty budowlane powinna zawierać taka umowa? W międzyczasie odbierałem wiele maili i telefonów z pytaniami o treść umowy o roboty budowlane, o opinie i porady. Niepozorny wydaje się e-book wiele wywrócił w moim życiu zawodowym. Czytelnicy bloga prosili m.in. o opiniowanie umów o roboty budowlane, które mieli zawrzeć albo już podpisali. Umowa o roboty budowlane stała się specjalnością mojej kancelarii. W tym czasie miałem już koncepcję na to, jakie główne elementy umowy o roboty budowlane powinien zawierać taki dokument. W maju tego roku przyszedł mi do głowy pewien pomysł. Stwierdziłem, że napiszę poradnik w formie e-booka. Poradnik o tym, jak skonstruować umowę. Stwierdziłem, że wiele grup zapisów umowy o roboty budowlane można wykorzystać przy konstruowaniu innych umów.
Tak powstał e-book Umowa, poradnik jak napisać dobrą umowę. Opisałem w nim proces tworzenia umowy, główne etapy. W e-booku przedstawiłem plan napisania umowy. Plan wskazujący, jak powinnaś, powinieneś pogrupować zapisy regulujące poszczególne kwestie. Plan napisania umowy przedstawiłem właśnie na przykładzie umowy o roboty budowlane. Poradnik ten będzie dla Ciebie pomocny, gdy będziesz na przykład chciał sam przygotować tekst jakiejkolwiek umowy lub przeredagować umowę już posiadaną. Strona, z której możesz pobrać poradnik, jest dostępna po kliknięciu na obrazek poniżej lub możesz kliknąć tutaj na link, który Ci udostępniłem pod obrazkiem. Dziękuję Ci za uwagę i pozdrawiam. Wojciech Kryczek.